Dzień dobry. Wracamy z aktualizacją Merlice, Marinice i Radiance w 24 tygodniu. To bardzo długa seria vlogów, ale co tydzień mamy coś nowego do opowiedzenia i ciekawe tematy do omawiania. W tym tygodniu chcemy zwrócić uwagę na klimat. Powodem jest ekstremalna pogoda, z jaką obecnie mamy do czynienia. Zmierzamy do 30 stopni, co oczywiście powoduje trudności w uprawie pomidora. Spójrzmy więc na produkcję. Jesteśmy między Merlice po prawej, Marinice po lewej. To, co widzimy po roślinach, to to, że mimo pięknej pogody są nadal bardzo silne. Bierzemy pod uwagę fakt, że uprawa w nocy musi się zregenerować. Więc mamy pre-night. Oznacza to, że w nocy temperatura powietrza wynosi 14 stopni. W nocy schodzimy do 16. Reszta to pełne wietrzenie, aby rośliny miały energię do pracy w ciągu dnia. Jeżeli przyjrzymy się powietrzu, widzimy, że po południu, kiedy zwiększa się deficyt wilgoci powyżej 8,5 do 9, przymykamy stronę nawietrzną. Dlaczego to robimy? Aby utrzymać parowanie w równym poziomie, dopóki utrzymany jest prawidłowy poziom. Rośliny same się schładzają. Teraz Radiance w uprawie tradycyjnej. Tu również widzimy silną uprawę. Widzimy, że jest nieco bardziej wegetatywna w porównaniu z Merlice i Marinice. Grona są nieco spiczaste. Co więcej, ma bardzo dużo mocy i jest przygotowana, żeby poradzić sobie z upałami. Przejdźmy teraz do uprawy doświetlanej. Zaczynamy od Marinice. Rośliny również wyglądają w porządku, jednak kompletnie inaczej niż w uprawie tradycyjnej, gdzie mamy mniej mocy. Kolejną rzeczą, którą tutaj robimy w związku z wyjątkowo ładną pogodą, jest to, że staramy się ograniczyć występowanie suchej zgnilizny wierzchołkowej. Przyglądamy się bardzo uważnie nawożeniu. To, co robimy, to próba zmniejszenia ilości azotu amonowego oraz zmiana stosunku potasu do wapnia w kierunku wapnia. Wapń to pierwiastek magazynowany w komórkach. Jeśli masz go za mało lub za dużo, komórki są bardziej zwarte, co zwiększa ryzyko wystąpienia suchej zgnilizny wierzchołkowej.
I jeśli roślina jest zestresowana z powodu parowania, naprawdę poważnie traktujemy te dodatkowe ilości wapnia. Pokażę za chwilę, jak to robimy. Normalnie używamy 25-litrowych opakowań. Teraz z racji wysokiego zużycia używamy większych pojemników. Podobnie wygląda sytuacja z Marinis. Jest to do zaakceptowania, ale to duża różnica w stosunku do uprawy tradycyjnej i ma dużo więcej wigoru. Kolejny temat do omówienia. Zawsze pracujemy nad datą zakończenia uprawy. Ta data zależy głównie od tego, kiedy ponownie zamierzamy zacząć nowy sezon. Plan jest taki, żeby zrobić to 13 października, więc będziemy nad tym pracować. Na koniec Radiance w tym tygodniu. W Radiance widzimy, że plony są wyższe niż w poprzednim tygodniu. To bardzo dobra wiadomość dla Radiance. Chcę zakończyć ten tydzień z biologią. Wszystko idzie dobrze jak w zegarku. Nie widzimy na razie Nessie. Widzimy sporo makrofolusa i pojedyncze gąsienice i mączliki, ale jest to do zaakceptowania. Pod tym względem wszystko idzie dobrze. To wszystko w tym tygodniu. Do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam!